Siemaneczko, cześć, czołem, witam was chyba w najlepszym dniu tego roku, bo zaczynamy sezon, jak widzicie. Jadę zapakowany po same jaja. Eee, sprzętem, narzędzia, wszystko popakowane rzeczy, tu mam ciuchy, poduszki, żeby mieć gdzie spać, jak spać. Mam nadzieję, że wszystko zapakowałem. Jedyne, czego zapomniałem, to jest statyw do nagrywania, więc będę wam nagrywał z ręki, dopóki ktoś mi go nie dostarczy. A myślałem o nim rano, jak się pakowałem. No, oczywiście standardowo Piotrek zapomniał. Brawo ja, brawo ja, bravissimo. Chyba zaraz znowu mandat dostanę. Zwolnimy. Eee, I co, jedziemy właśnie na sezon. Eee, mamy jeszcze po drodze kupić sobie jakieś śniadanie i, i obiad mojemu ojcu. I co, ojciec już chyba zaczął kosić. Ja muszę zajechać do Gryfic, bo tam już zaprowadziłem John Deere i Kuboty. John Deere jest już szczepiony, więc ojciec pewnie już będzie kosił, jak ja przyjadę. A ja biorę się za Kubotkę, muszę ją szczepić, bo jest nieszczepiona. Odpalić kosiareczkę, zobaczyć, czy na pewno wszystko działa. Jak nie, to tutaj mam, będę naprawiał. Oby nie, bo jest dzisiaj niedziela. Wczoraj był piętnasty, ale wczoraj była sobota. Miałem tutaj, byłem na ślubie, więc to wczoraj nie, nie zaczęliśmy sezonu. Znaczy ojciec zawsze coś tam kosił, ale to nie było takie prawdziwe rozpoczęcie sezonu. Prawdziwe rozpoczęcie sezonu będzie dzisiaj, bo zaczynamy we dwójkę kosić. On tam jeszcze chyba przed piętnastym czerwca kosił jakieś łąki, ale to były ekologie tak zwane, to na gruntach ornych, więc tam po prostu można szybciej kosić. A teraz lecimy już takim pełnoprawnym sezonem, taką na pełnej parze. No i zobaczymy, jak pogoda, bo zapowiadają niezbyt ciekawą tą pogodę. Przelotne deszcze, dwa dni słońca. No i pytanie, czy to będzie w stanie wysnąć, żeby zbalować to w siano. No, spróbujemy, zobaczymy. Oby nie było to jak w zeszłym roku, bo brakuje mi słów, jak to kulturalnie opisać po prostu, jak w zeszłym roku byłem zadowolony z zeszłorocznych żniw. No. To co? Ja ruszam w trasę, bo mam jeszcze ponad godzinkę drogi, a zwłaszcza pojadę Fordzikiem tutaj firmowym, bo stwierdziłem, że z godzinki szkoda brać. Eee, a tym też nie polecę za szybko. Eee, więc ja biorę się w trasę, skupiam się na drodze i co, widzimy się na miejscu, jak szczepię się z Kubotą i jeśli nic nie będzie spierdolone, no to będziemy siedzieli na polu, jak coś się spierdoli, to wam pokażę. A że jest niedziela, więc oby nie, ale zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, widzimy się później. Jak widać, dzisiejszy dzień pasmem niekończących się sukcesów, zaczynając od problemów z wydrukowaniem mapek, drukarki obydwie zawiodły. Teraz k***a, znaczy potem jechałem do Maka, wziąłem sobie śniadanie. Oczywiście wylałem sobie na całą podłogę w samochodzie kole. Brawo ja. Teraz było pierdolenie się Z podnośnikiem i cięgłem, żeby ustawić kosiarkę, żeby tak się nie składała, bo oczywiście się nie chciała składać na błotnik. Potem kurwa walka z tym, żeby się w ogóle chciała złożyć, bo tam jest blokada. Ona musi na takiej blokadzie leżeć, żeby ją rozkładać i utrzymała poziom, żeby móc ją potem odczepić sensownie. To oczywiście ta blokada nie chciała się otworzyć, kombinowanie, e, te poziomy spierdoliły, no i się chuj strzeli, ale dobra, udało mi się, mówię, chuj, jadę jeszcze tylko po cięgło, bo na drugim podwórku było. Jadę, Boże, nie po cięgło, tylko po przekaźnik, kurwa. I co? I kurwa, wypalanie D P F-a jest, więc o kurwa, skończyło się wypalanie D P F-a, dzięki Bogu mogę ciągnik zgasić. Bo problem taki, że bo wypalanie D P F-a, więc nie można zgasić ciągnika. A jak nie można zgasić ciągnika, to chuj, nie można kręcić cięgłem. E Boże, chuj, jakim cięgłem sobie pierdolę. Eee, przekaźnikiem. Ale też przekaźnik nie współpracuje, bo się nie chce rozsuwać, więc wcale problem się nie rozwiązał, więc patrzymy dalej. Dzień zapowiada się. Dobra, już zatankowany, szczepiony, kosiarka w teorii działa, tylko wolny spływ nie działa. Spływ, no to, że tak muszę, żeby kosiarka pływała na hydraulice. Więc będę z ojcem na polu myślał. Kazał mi na pole przyjechać i na polu będziemy to naprawiać, więc zobaczymy. Zatankowany, kawka kupiona, dokupiona jeszcze kola zimna, bo jest cholernie gorąco, włączyłem klimę, a i tak jest, o, widać po mojej twarzy zresztą. I liczę na to, że to już koniec dzisiejszy tego mojego pasma takiego ciągłych sukcesów, bo ja bym dzisiaj chciał coś tak, wiecie, spierdolić, żeby, wiecie, tylko żeby się nic się nie stało, bo ja już nie mam siły, po prostu ciągle, ciągle coś, a ja już po prostu mam dosyć. Miał być zajebisty dzień, miał być początek sezonu, a wyszło jak zawsze, więc... Ale uśmiech na twarzy jest, więc jedziemy, będziemy za pół godziny na polu, będziemy kosić i obyśmy się nigdzie nie wpierdolili, nic nie popsuli. Błagam, proszę, Boże, wysłuchaj moich modlitw. Dobra, widzimy się na polu, trzymajcie się, elo. Pasma niekończących się sukcesów mnie nie opuszcza. Dojechałem na pole, okazało się, że zawleczka od jajka wypadła i jakimś cudem kosiarka mi nie odpadła, więc włożyłem nową, ale już niedużo brakowało, żeby wypadła. A teraz kolejne niekończące się pasmo sukcesów jest to, że zerwała mi się linka od hydrauliki. Muszę przełożyć teraz zimie ringi szczelne z jednego wejścia do drugiego, żeby przyłączyć się do drugiej hydrauliki. Tylko najgorsze jest to, że cały czas jest włączona ta o hydraulika, która jest zerwana i jak jej nie wyłączę, to nie będę mógł korzystać z innej hydrauliki. Ja pierdolę!
Ach, te suche łąki! Jak w tym roku mało wody spadło, no nie, więc wcale nie płynę po trawie. Właśnie obka... Mam nadzieję, że moja dobra passa mnie już opuściła, bo obkaszamy najgorsze kawałki, gdzie bobry najbardziej zalewały. O, widać, jak tutaj rowy zniszczyły. I no, no po prostu jadę, oponki się błyszczą, woda chlapie czasami pod oponami, więc są emocje, jest dreszczyk, tego mi brakowało. To tak trochę jak z boksem, wiecie. Tam w mordę możesz dostać, albo komuś wypierdolić, to jest tak samo. Albo się wpierdolisz, albo przejedziesz przez tą mokrą sukę, więc no, jest zabawa, lecimy, no i zobaczymy, czy się uda. Tutaj mam jeden kawałek i potem za rowem mam jeszcze jeden taki kawałek niebezpieczny. No i potem jadę na trochę niby lepsze łąki, bardziej bym powiedział, o, suche, bo lepsze to bym ciężko nazwać, bo tu chwasty rosną, a nie trawa, więc o, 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 kurwa, siadanie! Kubotka dała radę. No widzicie, to są, to są takie emocje, jak prawie niemal jak na euro, no nie? Jedziemy. O Jezu, o, wyszła, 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 dała radę. Dobra, ja się na razie rozłączam, żebym właśnie nie wpadł nigdzie, bo widzicie, woda chlapie pod oponką. Ajajaj, a teraz uwaga na wierzbę, dobra. Ja się kończę, bo tu mała poletko trzeba co chwilę kręcić i, i no po prostu no nie dam rady, bo tu taki dziwny teren niekoszenia w tym roku wyszedł i po prostu no tak, takie małe poletko tu na środku wyszło, no nic nie zrobię, no po prostu musi być skoszone, a nie, nie daję sobie się rozwalić. Dobra, widzimy się później. Dobra, tamten zagajniczek mały, najgorszy skosiliśmy. Jedziemy teraz na drugi zagajniczek od drugiej strony. Tu już widzicie, mój tata skosił. Tu kosi jeszcze tam w cholerę daleko. Tu też tam jedna działka tu jeszcze została do skoszenia, tylko nie chciało mi się kosiarek składać i wjeżdżać. Ale to jadąc do domu ją mamy skosić, tą tutaj. No tutaj też już wszystko chyba z pięć hektarów skosił. No i ja muszę zrobić tą małą, potem jedziemy tyle tam do ojca zerów i potem jeszcze tam jest kanał. To potem jeszcze tam jest z trzydzieści czterdzieści hektarów za kanałem, więc no... Bo ojciec wiem, że zaczął już wcześniej kosić ekologię. I ogólnie ten cały kompleks, który dzisiaj kosiłem, ma sto czterdzieści cztery hektary. Ale mm, biorąc pod uwagę, że on już zaczął dzisiaj od siódmej kosić, czy tam od szóstej. Skosił już, bo to jest trochę tam z czterdzieści hektarów gruntów ornych, jeśli on je skosił. O kur... kolejnki fajne. Jak on je skosił, tak, tam przez ostatnie dwa dni, no to dzisiaj powinniśmy pozostałe te osiemdziesiąt hektarów położyć i tu ten kompleks powinien być gotowy. Mówię o osiemdziesięciu hektarach, no tak mi się wydaje, bo to już będzie bez terenów, niko, chociaż nie, bo jedna działka jest ta sierpniowa, więc wydaje mi się, że tak siedemdziesiąt hektarów po odjęciu terenu niekoszenia tu powinno być skoszone dzisiaj. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. O, zobaczcie, jaka ci, ale w tym roku powiem wam, trawa No, dopisuję, jak dziki by nie poryły, to byłoby ładne sianko, ale no, komuś nie będzie chciało wierzyć, zobaczymy. Dobra, zaczynam tę nieszczęsną drugą łąkę, tylko jakoś to rozwjeżdżało, żebym do rowu nie wpadł. To też nie będzie za dobre rozwiązanie. Tu chyba jak te drzewa idą, jest rów. Jakoś tak, dobra, tu się zaczyna ta działka. I tak samo, tak jak tu zacząłem kosić, to tak samo tam do końca. I tam aż pod kanał, tam pod kanał i potem, no zobaczymy. Dobra, lecimy, próbujemy szczęście. Dobra, pierwszy objazd po tej działce jest ok, ale jak zawsze boberki dostarczają mi atrakcji przy kanale. No, takie jamy trzeba uważać. Zawsze jest kropelka adrenaliny, wpierdolić w taką dziurę i już nie wyjechać. Więc no, trzeba uważać. No i w tym roku dosyć jeszcze mokrzej jest niż w zeszłym, bo w zeszłym roku to chociaż udało mi się, o ja pierdolę, jaka jama, e, skosić tam o, aż jak, jak idzie normalnie trawa, do, i tam też, ale nie wiem, czy w tym roku tak samo skoszę, więc tu mi może odejść z parę arów, ale zobaczymy. Będę próbował szczęścia, więc na razie się rozłączam, bo jak będę się wpierdalał, to muszę szybko reagować. Dobra, jest dobrze, udało się skosić dwie najgorsze łąeczki bez wpadki, ostatni cypel. I chyba z tego co zrozumiałem, bo ojciec dzwoni do mnie, że on do niego przyjechać, chyba wpadł i zaczął sezon wpadek. On zaczął, jeden zero na razie dla niego. Wygrywa, bo pierwsza wpadka będzie chyba jego, z tego co zrozumiałem, więc idziemy zobaczyć, jak mocno się kopał. Powiedzcie mi, jak to jest u was, bo u mnie jak zjem obiad, to robota już nie idzie, więc obiadów nie jadam, jak pracuję na polu. Albo inaczej, nie staram się ich nie jeść, bo nie zawsze idzie. No i ogólnie skosiłem, kończę kosić, a tu widzicie, taki mi pasek został dwuhektarowej działki. Wydaje się na, wydaje mi się, że chyba te fatum, te pasmo sukcesu, które mi dzisiaj dopisuje, odpuściło. Jest czternasta, robię się głodny. Jeść czy nie jeść? Bo to tak trochę, trochę się cykam, że jak zjem, to mi kor-, korba bokiem w silniku wyjdzie, więc tfu, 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 odpukać, ale no lekki strach jest i zastanawiam się, czy jestem bardziej głodny, czy bardziej boję się, że coś się po prostu popsuje, więc nie wiem, mam, mam rozkminę. Co, powiedzcie mi, co wy byście zrobili w tej sytuacji, a ja wam powiem później, jak może jeszcze bardziej zgłodnieję. Jadę przejechać na działki za kanał. Kurwa, wylało mi się, ja p***ole, no nie no, to pasmo mnie jednak nie opuszcza. E, I no i chciałem zjeść śniadanie sobie w międzyczasie, a wylał mi się kurwa wszystko na ciągnik.
Więc ja pojadę. Decyzja ze śniadaniem była następująca, że stwierdziłem, że się zatrzymuję i zjem. Zjadłem. Jestem teraz na najbardziej niepozornej łące, bo widzicie, wygląda normalnie, ale jest najbardziej mokra łąka, jaką chyba obecnie mam i tutaj po prostu nieważne, czy masz bliźniaki, czy masz lekki, czy ciężki ciągnik, tu po prostu wszystko wchodzi po prostu jak w masło. Więc tam już, o, prawie wpadłem. Jak zrobię kółko, pokażę wam kolejkę, ale kubotka się wyskrobała. No, ale to jest jedna z moich ulubienic, bym powiedział, jeśli chodzi o łąki. O, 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 grzebiemy się, grzebiemy się, przyjadę. Kurwa, oj, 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 Piotrek, jedź. Kurwa, patrzcie, co się dzieje. Oj, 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 blisko było. Ale daliśmy radę, dobra. Pokażę wam zaraz kolejkę, ale to jak tam dojadę. No, tu się grzałem przed chwilą, zobaczymy, kurde. Ta łąka jest naprawdę jedna z moich ulubienic, naprawdę. Przekonacie się, tu jak trzy razy nie siądę, to... albo nie spróbuję usiąść, to, to, to nie będzie, to nie znaczy, że coś jest nie tak z tą łąką w tym roku. Udało mi się skosić bez żadnych większych ekscesów, zrobiłem parę większych kolejn, ale się udało. Robimy teraz tutaj te małe poletko i potem lecimy tutaj jeszcze hektar. Skosić, tylko teraz muszę jeszcze wyznaczyć teren niekoszenia. Tu kończę i potem lecę, tam mam jeszcze piętnaście hektarów, więc no, lecimy. Pamiętacie, jak się śmiałem, że mój tata się zakopał? To się nie zakopał. Ale ja się wjechałem. Karma to suka. Dobra, już po krzyku. Ładnie wpadłem. Jakiś gnój, kurwa. Torf. Co to jest tutaj? Mokro jak skurczybyk. Zaraz muszę stąd wyjechać. Miało być jeden zero dla taty, że on wpadł, a tu chuj. Ja wpadłem. W zeszłym roku on wygrał, było chyba sześć do trzech. A w tym roku ja zaczynam tą, tą konkurencję. Mam nadzieję, że nie, nie wygram w tym roku. Ale no, sucho nie jest. Dobra, jak widać, na tym obszarze, co mówiłem, że jest piętnaście hektarów, to tam okazało się, że trzy jest teren niekoszenia, ale rzecz biorąc tutaj właśnie kończymy ostatnie poletko dwa i pół hektara, tam w tle daleko można, może widać mojego ojca, jak jedzie tam pod drzewami. Eee, kosimy ostatnie dwa i pół hektara i tutaj kończymy te jedenaście hektarów.
I jedziemy tu za drzewa w lewo, w stronę drogi, do wyjazdu. Tam jeszcze jest kolejne sześć hektarów, jak nie więcej. Tata już skosił chyba cztery czy pięć ekologii. Tam było nie było terenu nie koszenia, więc nie musiałem obkaszać. Plus jeszcze tam jest cztery i pół hektara. Więc ale to się wjeżdża też od tamtej strony, więc dzisiaj pójdzie tak, żeby was nie skłamać. Biorąc to, co już ojciec skosił od rana, no to dzisiaj tak z sześćdziesiąt hektarów może pyknie. Może nawet i więcej. Zobaczymy. Na razie idzie dobrze. Na razie, na razie moja passa nie dokucza. Tfu, tfu. I oby tak zostało do końca dnia. Bo idzie naprawdę dobrze, no. Ale to za to się jeszcze w sumie wszystko pokażę pod koniec dnia, bo teraz to sobie możemy gdybać, a za pięć minut coś się odpier... Więc ja się rozłączam, lecę kosić dalej i w sumie chyba się odezwę dopiero jak coś się stało, albo jak skończymy. Bo na ten moment to w sumie nic się nie dzieje, więc nie ma co nagrywać. Rządzi. Nie no, uwielbiam wam, powiem wam, że uwielbiam ten tak patrzeć, jak kosimy, jak ciągniki jadą razem. Ja ogólnie uważam, że fajniej się robi, jak we dwójkę jedziemy, bo więcej pola ubywa i jakoś tak mam wrażenie, że lepiej to na głowę działa, bo jak robisz jednym ciągnikiem, no to znaczy to nie to jest inaczej, no bo i tak dużo pola ubywa, jak bierzesz sześć metrów pole, no nie? Ale jak robię kubotą, strasznie jest męcząca robota, ze z prostego względu, że e, pola tak powoli ubywa, ale jak się robi w, w dwójkę tutaj już bierzemy ponad dziewięć metrów, no to ta robota jednak cieszy oko i jakoś tak się szybko, mam wrażenie, że wtedy się szybciej robi, no bo szybciej czas ucieka. No i no takie jest e, przeświadczenie, nie wiem, czy jak robicie na, na u siebie na gospodarstwie, to jak robicie na przykład coś na dwa ciągniki, e, czy tam kosicie, czy co innego, to też tak po prostu macie, czy nie, czy tylko ja mam takie jakby złudzenie. No, dajcie znać w komentarzach, co, czy też tak macie, czy nie, czy tylko Głupie, głupie wrażenie, bo jak robimy na os-, inaczej, bo my cały czas robimy razem, tylko chodzi mi w tym sensie, że jesteśmy razem na jednej działce, o! I jak i na jednej działce odbywa dziewięć metrów, to mam wrażenie, że robota tak optycznie po prostu idzie szybciej, a jak e, robimy osobno, to ta robota optycznie mam wrażenie, że wolniej idzie. No, ale no to dajcie znać, jakie macie po prostu odczucia wy. Bo jestem ciekaw. Standardowo jak co roku na tej działeczce tutaj takiej wąskiej, co wam mówiłem, że tutaj jeszcze jest trzy hektary, cztery, albo cztery i pół, jakoś tak wam mówiłem, bodajże. Zawsze co roku z lasów państwowych spadają drzewa. Zabrać ich nie możesz, bo lasów państwowych, a oni po sobie kur... nie sprzątają. No i tak sobie drzewka leżą i musiałem właśnie, przecinałem je. Teraz muszę je tu wziąć turem, pchnąć, skosić tam i jadę dalej, bo po prostu marnowanie czasu, bo nikt po sobie nie sprząta. No co zrobić? I mamy awarię. Wypadło. Dobra, mamy dziewiętnastą. Może nie kończymy robotę, ale idziemy teraz e, do wioski obok, dwie wioski dalej w sumie. dwa procent to się śmieszy, jeszcze muszę ustalić kto i jak, bo ktoś skosił mi łąkę, a ja mam tam teren niekoszenia i musimy ustalić i z tym panem porozmawiać. Jedziemy zobaczyć, e, jak skosił, co skosił, ile skosił i znaleźć, kto to skosił i ustalić jakiś plan działania, bo ja we wniosku złożyłem, że tam ma być botanika i jest teren niekoszenia, a on chyba, z tego co zrozumiałem, skosił całość, więc no coś trzeba podziałać, więc idziemy teraz tam, obkosimy tam, jeszcze obok e, mojej działki, mój ojciec ma działkę, więc tam są jakieś drzewa, które trzeba pospychać, a on John Deere'em, jak ma założoną czołówkę, e, kosiarkę, to nie może używać e, ładowacza czołowego, no to w takim razie jak już tam będziemy, no to ja mam wziąć kubotą poobalane drzewa, pospychać, żeby nie zajmowały po prostu łąki, więc widzimy się na polu i zobaczymy, co się uda ustalić. I widzicie, kosimy właśnie tą działeczkę, o której myślałem, że została skoszona przez kogoś, ale ojciec pomylił działki, bo no nie wiedział, bo to pierwszy rok mam tą dzierżawę, pomylił z tamtą działką w tle i myślał, że mi ktoś skosił działkę, a okazało się, że to sąsiad sobie skosił działkę, a moja nie jest skoszona, więc właśnie działamy. Taki mały cypelek jest dziwny, muszę go obkosić, a potem jadę tu za krzaki, o, o, tam za krzaki e, i będę e, kosił resztą, to jest chyba z dwa hektary, mała działeczka, ale zawsze coś, dobra, działamy dalej.
Dobra, ostatnia działe-, działeczka, w sumie chyba najładniejsza, najlepsza trawa, najbardziej taka czysta, niezachwaszczona, nieporyta, w miarę naprawdę znośna, niekształtna, piękna, wysoka, gęsta trawa. No ale ta gęsta trawa jest zawdzięcza temu, że dookoła są grunty orne, a to jest w dołku i wszystkie nawozy tutaj z okolicy, a tutaj są wokół jest tylko grunt orny i to dosyć dobrej klasy, więc tam wszystki nawóz tak naprawdę spływa tutaj w dołek, więc tu trawa, widzicie, aż za oponę w ciągniku, no nie? Po prostu bardzo ładna, wysoka, gęsta, też nie jakiś tam kompletny szuwar, tylko faktycznie jakaś tam trawa, powiedzmy, to można nazwać trawą, a nie chwastem, tak, że takie w miarę fajne siano to będzie. I też zawsze fajnie to oddaje, bo małe dwa, bo pole małe, dwa hektary, a zawsze tutaj te czterdzieści, może nawet więcej kulek może być. To się jeszcze okaże, jak spresują. Ale po kosty widać, że po prostu syte, syte. Ładne są takie pełne. No to co? Fajrant! Jedziemy na stację zatankować bydlaczki, żeby rano już nie musieć tego robić. I lecimy spać. Mamy dwudziestą pierwszą. Myślę, że tak o dwudziestej drugiej, tak dwudziesta pierwsza chyba jest. Myślę, że jeśli, jeśli jest dwudziesta pierwsza, to o dwudziestej drugiej powinniśmy już spać. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek ręki sobie później jeszcze nie dam. Dobra. To co? Koniec vloga na dzisiaj. Pierwszy dzień, pierwszy dzień e, żniw. Żniw, sianokosów. I co? I dzień pełen pasma sukcesów, zdobyczy intelektualnych i ogólnie wielu rzeczy. Zresztą sami widzieliście. Samych przygód, ale mimo to udało się nam skosić około siedemdziesięciu hektarów, tak myślę. Nie chcę was skłamać, ale mamy połowę Gostyńca, tutaj czap, tutaj, no tak, no może w zasadzie, no ale tak z sześćdziesiąt siedemdziesiąt około dzisiaj padło. Jutro planujemy kolejne tyle i zobaczymy, i wtedy jak jutro powinniśmy mieć już większość skoszoną pierwszego pokosu, aczkolwiek bo już tata, chociaż nie, jeszcze trochę zostaje, jeszcze z dwa dni koszenia. Zobaczymy. Dobra. To koniec za dzisiaj. Widzimy się w jutrzejszym vlogu. Nie wiem, kiedy wy go zobaczycie. Dla mnie będzie to jutro. Trzymajcie się. Elo.